Muzeum Wojskowe na Krecie, a w nim duża siła ognia w małym opakowaniu, czyli M czterdzieści dwa Duster. Amerykańskie samobieżne działo przeciwlotnicze uzbrojone w dwie armaty kalibru czterdzieści milimetrów weszło na wyposażenie U S Army w pierwszej połowie lat pięćdziesiątych. Wieża pochodzi z M dziewiętnaście, poprzednika Dustera, a podwozie z czołgu lekkiego M czterdzieści jeden Walker Bulldog. W zakładach Cadillaca powstało blisko cztery tysiące Dusterów.
These M forty-twos can move along at forty miles per hour, and that's really hustling for babies this size.
Masowe wprowadzenie do uzbrojenia samolotów odrzutowych sprawiło jednak, że działa tego typu szybko stały się bronią przestarzałą.
Incidentally, the weapon I've been referring to is the M forty-two Duster. Its heyday was a generation ago during World War Two, when it dusted enemy aircraft in the sky.
Wozy nie dysponowały bowiem radarem, dlatego już na początku lat sześćdziesiątych Amerykanie zaczęli wycofywać je z czynnej służby. Historia pewnie zapomniałaby o tym wozie, gdyby nie wojna w Wietnamie. Tam z racji całkowitego panowania Amerykanów w powietrzu nie przydały się jako broń przeciwlotnicza, stosowano je natomiast jako wozy wsparcia, wykorzystując szybkostrzelność rzędu dwustu czterdziestu pocisków na minutę do walki z celami naziemnymi. Pojazdy między innymi chroniły konwoje i amerykańskie bazy ogniowe. Służba była bardzo intensywna, Dustery podczas wojny wystrzeliły ponad cztery miliony pocisków. Wietnamczycy nazywali je zielonymi smokami. W amerykańskim arsenale wozy pozostawały do lat osiemdziesiątych. Z Dusterów korzystali także sojusznicy U S A, w tym Grecja, gdzie M czterdzieści dwa służyły od lat siedemdziesiątych do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.